Stwierdziliśmy, że województwo mazowieckie potrzebuje kopa. No bo boimy się. Fakt jest taki, że uznaliśmy, że strach nie do końca jest emocją, której powinniśmy się wstydzić, a to jest tak ludzkie. Tour manager zorganizował nam takie medytacje przed, specjalnie przed tym wyjazdem, żebyśmy spróbowali wyzbyć się strachu, żebyśmy próbowali żyć z tą sytuacją. No przyznam, że siedemdziesiąt pięć procent garzy, które dostałem za ten występ, poszła na ochronę, widząc tych takich chudzielców, to i tak mam wrażenie, że to nic nie da. W zetknięciu z legendą, przynajmniej taką, jaką znamy na Pomorzu, legendą Wołomina, więc... Więc strach jest, no on jest, jest.
Przed chwilą byłem w Kauflandzie, bo mamy taki zwyczaj, że jemy dużo słodyczy przed występem. Poszedłem do wołomińskiego Kauflandu. Starsze panie chciały wepchnąć się przed kolejkę. Krótkie, surowe spojrzenie z nad morza jakby uratowało sprawę i poczułem się dość pewnie.
Nie, nie, no gdzie nie czuję się wyspany od momentu, kiedy wiem, że ten występ tutaj będzie, to nie śpię. Próbuję być czujny, Chuck Norris próbuję. Wycinam sobie takim skalpelkiem powieki tutaj jakieś boki, boki oczu, żeby jak sen przychodzi, żebym tonął w krwi.
Wie pan, że jesteście największą atrakcją od czasu występu Ich Troje w dwa tysiące szóstym roku na naszym, tutaj niedaleko na naszym stadionie. Jak się z tym czujecie? No bo wiadomo, tamten występ był dość epicki.
Ale to przecież, przecież dwie trzecie nowego składu i wczoraj nie żyje.
Przyznam, że jest to jeden z największych zaszczytów w naszej karierze. Czuć jeszcze gdzieś, właśnie parę razy mieliśmy wrażenie, że gdzieś nad ulicami unosi się czerwone włosy Michała Wiśniewskiego. Złapaliśmy go, mamy ze sobą serce, mam nadzieję, że będzie dzisiaj z nami.
Ja chyba przyfarbuję włosy.
Żałuję, że ich nie przebiliśmy. Mam nadzieję, że kiedyś jeszcze spotkamy się oko w oko z Wiśniewskim, powiem mu to prosto w oczy.
Mam nadzieję, że przyjechaliście pociągiem tutaj. Wspomniał pan, że Ewa prowadziła, natomiast no, myślę, że wasz samochód może już być na Ukrainie.
Przed chwilą wyciągnęliśmy z niego rekwizyty, więc jakby najważniejsze, już teraz może jechać na Ukrainę spokojnie, bo są rekwizyty, mamy sprzęt, za chwilę występujemy, już nic nas nie powstrzyma.
Chcieliśmy jakby zwrócić się do, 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 do mafii w Wołominie, że nasze samochody są waszymi samochodami, jeżeli to mogłoby tylko właściwie jakby spowodować, że spojrzycie na nas przychylniej.
Niech mafia boi się nas.
Złapiemy.
O, cześć chłopaki. Słuchajcie, jak was nie było, zebrało się sporo maili. Dotyczą Wołomina, jakiegoś miasteczka pod Warszawą.
Czego? Gdzie to jest?
Roman powie, on tam mieszka.
Mit pierwszy. Przyjedź do Wołomina, twój samochód już tam jest.
Więc jesteśmy. Wołomin. Do roboty.
Cześć.
Cześć. I co, znaleźć ten samochód?
Co? Nie. Ale Wołomin całkiem ładnie się prezentuje.
Prawda. Ale mojego też tu nie ma.
Wiesz, jak się nie ma samochodu, no to się go nie znajdzie, nie?
Mit drugi. Stadion miejscowej drużyny staje się niebezpiecznym miejscem po godzinie osiemnastej.
Dobra, jesteśmy w Wołominie, przy stadionie. Wychodzi osiemnasta. Masz coś do obrony?
Ładnie, no. Nudno tu. Nie tego się spodziewałem.
Masz w sumie rację, nie? Wiesz co? Ostatnio zapisałem się na takie tańce.
All I wanna do, I wanna
dil jala, dil laga,
all I wanna do, I wanna
dil jala, dil lagana dil jale se dil jal jayega, ishq karna ishq hi tujhe tadpayega, dil lagana dil jale se dil jal jayega, ishq karna ishq ही तुझे तड़पाएगा। कोई ये माने ना, कोई ये जाने ना, मैंने तो जाना है, इश्क लेता है जान। Doom doom, just take my life. Doom doom, just break my heart. Doom doom, just tear apart. Doom doom, just take my life. Doom doom, just break my heart. Doom doom, just tear apart. आ ले ले तू मेरी जान। Just bring out. Doom doom. All I wanna do, what? Doom doom. I wanna boom boom boom. Doom doom. All I wanna do, what? Doom doom. I wanna boom boom boom.
Co ty wiesz o tańcu? Ty stara d***a jesteś.
Już ci mówiłem, mała, nie rycz. Mam w sobie dzikość żółtej pantery. W tej dyskotece nie ma frajera, co by podskoczył lub ze mną zadzierał. Ja jestem King Bruce Lee, karate mistrz. King Bruce Lee, karate mistrz.
To co, obalone?
Obalony.
Jo!
Mit trzeci. Wołomin budzi negatywne skojarzenia wśród mieszkańców Warszawy.
No, coś w tym musi być. Wiesz co, stary, powiem ci, że ja osobiście to się trochę cykałem przed obalaniem mitów w Wołominie. Rozumiesz, nie? Tamta osławiona mafia oraz ten margines społeczny.
Na szczęście kebaby mają dobre.
To jest prawda.
No chłopaki, to kto się zajmie tym mitem?
Zadzwonię do synka, żeby zrobił sondę w swojej szkole. W tym roku zdał do liceum w Warszawie.
Do Cervantesa?
Nie, do Żmichowskiej. Synek?
Zrobi się. Dobra, cześć, pa.
Witam. Jakie jest pana pierwsze skojarzenie z Wołominem?
Miasto pod Warszawą.
Miasteczko pod Warszawą.
Nieznajomi? Daleko?
Mi się kojarzy właśnie z mafią głównie, z przestępczością, czyli raczej złe skojarzenia.
A mi się kojarzy z mięsem wołowym. Nie wiem, jakoś tak po prostu.
Wołominą, tak?
Tak. Ja słyszałam, że mają tam świetną drużynę siatkarską.
Takie owady, plastikowe owady, bo <laughs> jak tam byłem, to dostałem coś takiego, że się nalepia na szybę i no fajnie tak wygląda. Wiocha.
Wołomin się mi kojarzy z mafią wołomińską, z niczym więcej.
Nie wiem czemu, ale Wołomin mi się kojarzy z mafią.
To w Warszawie w ogóle?
To jest poza Warszawą. I kojarzy mi się z Wołowiną.
Jerzy Putrament.
Wola.
Z Wołominem, W. Ale myślę, że to z powodu zawodu.
Mafia. E, dzielnica poza Warszawą.
Powiat Wilkoszki.
Miasto leżące blisko Warszawy. E, slang wołomiński.
Mafia.
Mafia.
Sincèrement, je ne connais pas Wołomin. Je suis de, du nord de la Pologne, enfin je suis français, je viens du nord de la Pologne, <laughs> enfin c'est compliqué, donc je ne connais pas cette ville, donc je ne peux pas vous, vous dire plus. Je ne sais pas.
Merci.
Proszę Państwa, yy, przywołałem tutaj postać literata Jerzego Putramenta z czasów Polski Ludowej, którego to postać może nie jest specjalnie dobrze konotowana dzisiaj i którego dzieła literackie prawdopodobnie ujdą w zapomnienie, ale w czasach moich, czyli lat temu dziesiąt, rzeczywiście Jerzy Putrament był jednym z literatów mocno obecnych, prowadził takie pismo Literatura, które nie było złe. No być może tutaj dzieła Jerzego Putramenta nie były jakieś rewelacyjne, ale rzeczywiście dzięki niemu to pismo na pewno istniało. Mieszkał w Wołominie i był, o ile wiem, lokalnym patriotą tego miasta.
Pierwsze skojarzenie z Wołominem.
Wołominem? E, na przykład mafia.
Mafia.